A wczoraj miałam taki sen, że mam nad wodą dom. Śpiewają ptaki w tle, jestem tam z tobą stąd. Słychać fale. Czerwone wisi słońce i nie lata dron. Niebieskie niebo całkiem dobrze widzę stąd. I nie jest szare. Śniłam, że jesteśmy daleko stąd, a to, co czuję, to też wcale nie jest błąd i nie jest żalem. I budzę się i znów cię tutaj nie ma ze mną, a chciałam tylko, żebyś był tu ze mną na stałe. Choć uciekniemy razem do miejsc, gdzie nas nikt nie znajdzie, poszukamy prawdy w blasku gwiazd. W telefonach zgubił się nasz świat. Czytaj z moich oczu algorytmu brak. Z tobą chcę się starzeć, z tobą chcę mieć psa, czy to wystarczy? Czerwony dywan z trawy. Zbuduj dla mnie dom, tam gdzie spokój drzew. Na pierwszych stronach my, powiedz tego chcesz. Schowaj mnie przed światem, który znam. Poczekaj na mnie, nie idź za mną tam. Zbuduj dla mnie dom, tam gdzie spokój drzew. Na pierwszych stronach my, powiedz tego chcesz. Schowaj mnie przed światem, który znam. Poczekaj na mnie, nie idź za mną tam. A wczoraj miałam taki sen, że mam nad wodą dom. Śpiewają ptaki w tle, jestem tam z tobą stąd. Słychać fale. Czerwone wisi słońce i nie lata dron. Niebieskie niebo całkiem dobrze widzę stąd. I nie jest szare. Śniłam, że jesteśmy gdzieś daleko stąd, a to, co czuję, to też wcale nie jest błąd i nie jest żalem. I budzę się i znów cię tutaj nie ma ze mną, a chciałam tylko, żebyś był tu ze mną na stałe.
O, i nie ma cię, ale jest bad girl jak Riri. Szybka jak Rari, robi co mówię jak Siri. Wąska w talii, ciało jak butelka coli. A ja kupuję działkę, jakbyśmy grali w Monopoly. O, piję kawkę, ona whisky sour. Na niebie golden hour, zawijam ją jak maki w nori.
I ciemne okulary zasłaniają oczy, jakby chciała ukryć to, co zrobiliśmy w nocy. Ona tańczy, ja patrzę, jakbym siedział w jury. Potem, potem daję jej wysokie noty, o. A szczegóły są pikantne, coś jak piri piri. Motel, hotel, tylne siedzenie Toyoty, o. Myślę o tym, żeby będąc starym umrzeć młodo. Wiele razy zaczynałem coś na nowo i nie skończyć jak milioner w pustej willi. Nie ma nic gorszego niż samotne polskie zimy.